Musi przeżyć Majka, jak nie przeżyje, to będziemy jakiegoś dublera znaleźć. Może Dziku zagra.
Nie, nie dziękuję. Przepraszam.
Proszę zobaczyć na to skupienie.
Zaraz sobie.
Sorry, taki przy pracy się zdarza, ale nie, nawet lepiej.
I taka kurwa. Taka zielona.
Jeszcze nie otwieraj.
Jeżeli chodzi o coś, to
Ja.
Nie otwieraj.
ja mam już dialog. O kurde,
Dajesz, jeszcze nie, jeszcze nie.
Bochen, jak się czujesz?
nie ma.
Beznadziejnie.
Otwiera lodówkę i...
Zaraz zobaczę.
No, otwiera lodówkę i bierze mleko i tyle, to jest dialog.
Ja ci tylko doły pod oczami, to w kamerze widać.
Czemu ten ciulak nie mógł sam przyjść?
Jesteśmy na, jesteśmy na planie filmu bez nazwy, Bochena.
Czemu ten gość nie mógł sam przyjść?
Bo był chory.
Film jeszcze nie ma nazwy.
Ale śmieszne.
Film jeszcze nie ma nazwy, może weźmiemy jakiś, nie wiem.
To może zaczekajcie.
Ale nie wiem, co bo nic nie mówił gość.
E, oprowadz- nie oprowadziliśmy cię jeszcze po planie.
Przejdźmy do rzeczy.
Więc może chodź.
Przejdźmy do... No, ja powiem, przejdź, ty powiesz, przejdźmy do rzeczy.
Weźmiemy.
Yy, teraz.
Yy, czemu, gdzie macie tą swoją babę?
Oprowadzimy was po planie.
Czemu to połączyć?
Witam, chodzimy sobie po planie. Po planie filmu.
Ty powiesz, ja...
Tutaj zrobimy sprzętownię na razie, po kurczę. Patrzcie, jaką tyczkę tu mikrofonową jest. Tylko nie widać jej. Ach, sprzęt wysokiej klasy. Tu była scena z mlekiem kręcona, może to wiecie.
Scena ciebie.
A tutaj...
A, a wtedy później, później będzie się dał.
A tutaj nasz makingowiec i generalnie główny operator
Au, au, au!
Cześć!
dźwięku.
Dobra?
Ja będę się dalej?
Nie wiem, dźwięku nie. Z czego jesteś operatorem?
Nie, ja, ty mi powinieneś.
Co tutaj robisz?
Co?
<laughs>
Ja making offa, y,
Nie!
I...
oświetlenie, y, czasem dźwięki i pomagam jeszcze
Dobra, młody, przeciw... Czekaj. Przećwicz mnie.
A tutaj jest
dzikowi czasem.
No, a Dziku, Dziku, Dziku jest,
Dziku. O, Dziku fajnie wygląda.
No.
Dziku, Dziku robi za charakteryzację
Przyszło mi
Ja mu trochę pomagam, ale nie za dużo.
na twarzy.
Bo tylko ja, ja czapkę mu dałem raz.
Przyszło, przyszło mnie mistrz.
No, tylko tyle, tylko tyle.
Latarkę mu dał.
A tak to przeważnie nic, ja tu tylko robię twarze.
Dobrze, młody. Bo ja tak...
Przeważnie jestem dźwiękowcem, o.
O, dobrze, dobrze.
Dawaj to.
Ej, ja mam wory pod oczami, patrz.
Ten twój mistrz nie mógł normalnie przyjść do mnie tu, tu
Nie masz.
O kurde, no to...
jakiś czopku mały.
Myślałem, że mnie ucharakteryzujesz.
Nie, ale y, już tu kilku bohaterom niestety
Jaki rzeczy? Kiedy ten twój mistrz przyjdzie tu?
Jest to twój sprzęt
ze,
Nie?
słynny.
zestawik.
Słynny sprzęt, o kurde.
Nie. Tak, to może nie będziemy marki reklamować, o.
Nie. Chcesz zostać?
O, dobra, może.
Tak, tak, chcę.
Okej, i...
No, mały.
Ale to jest film sponsorowany przez tą markę pewnie.
Chcę, ja się na ciebie rzucam. Cię. A,
Aha, nie wiem,
Chciała...
a ty wtedy. A,
Może znajdziemy jakiegoś
ale...
a, wtedy.
sponsora?
Może, ale na pewno y, mogę powiedzieć, że kilku, kilku bohaterom musiałem wory, wory pod oczami usunąć.
Dobra, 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 zostaw mnie, zostaw mnie, taki będę dar, okej? A później zacznie się śmiać, okej? Okay?
Aha, to się da.
Da się, da się.
O, coś mnie puka, zaczekajcie, kto mnie puka?
Bo przypomniałem sobie, że wziąłem jeszcze to.
O, LEDowa latarka.
Przyda się?
Przyda się do jakiejś miarnicy.
Dobra, stop, stop. Opowiedzmy o tej scenie. Ja siadam tam, gdzie Majer, Majer za ten.
Ja pitole.
Masz być cicho, możesz siedzieć z tym płóć, płótnem. Na początku przepra- dobra, przećwiczmy scenę na surowo.
Dobra. Co ty... Ja biorę sobie Golluma. Dobra, idź stąd.
Myślę, że nie, nie będziemy...
Dobra, czekaj. Właśnie miała być scena z tymi drzwiami. O, remoncik.
A, to...
Dobra.
Nie było widać remontu, wiecie co? No to dobra.
Miskę se weź, pop.
Dobra.
Dobra.
Trzy, dwa, dobra.
Te nogi jak wkładasz? Nogi do góry. Nogi do góry, nie?
Ty, ty, ty.
Czekaj, bo ja nie włożę. Dobra.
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 Trzy, dwa,
Wyżej, wyżej, wyżej. Tak, żeby mi zeszły z kadru.
Boże.
Uwaga i akcja!
poszło.
O, świetnie.
Dobra.
Tylko nie wiesz, co masz robić.
Zostałem zgwałcony.
Po co ci jest scenariusz? Już ci mówiłem.
Delikatnie walnęło o plecy tego, ale to się da chyba skorygować, co nie?
Jak, jak, jak jest taki puch, to nie.
Kurde, to musimy powtórzyć.
Powtórzmy tę scenę.
Wiktor, powtarzamy.
Ale nie, włożę, włożę ten dźwięk z tamtego pierwszego.
Okej.
Nie ma, ja już to zmontuję. Widzę, że ten montaż...
A to nie, to możemy to jeszcze raz powtórzyć, to nie ma problemu.
To powtórzymy potem te, te najważniejsze.
Okej.
Uwaga! Wyznaczam Damiana od sprzętu od kabla.
Okay.
Damian!
Włączyło się coś.
Tak, bo włączyłem kamerę.
To żebyś nie szeleścił. Co?
Trochę tak... Nie, dobra, nawet spokojnie. Może być poranny.
Dobra.
Ile koła?
W tej scenie tylko widać twoją rękę, jeśli to...
Tak? Au!
O, przepraszam.
W tej scenie widać...
Tak, otwieram?
O.
Dobra, ty cicho bądź.
Tak, w scenie, tej scenie widzisz tylko jak otwierasz.
Cicho. Czekajcie, teraz
No, to idź tam,
Możesz to
spróbujmy, czy tam...
idź tam, idź tam, idź tam, żebyś nikt nie
uporządkować coś tam, jak chcesz.
Spróbujmy, czy to słychać w ogóle.
hałasował, dobra?
A jak tak ma zostać, to dobra.
Zobaczymy, Spróbujmy, czy to słychać w ogóle.
Uwaga i akcja. Cięcie. Lodówkowe. Okej, dobra. No to się nagrywa, wiecie?
Ma, ma dla ciebie robotę, chodź.
Okej. Szybko, szybko, bo mi się kamera. Pospiesz tam.
Albo nie wiem, wiesz co?
Aktorów, proszę cię.
Tak, co jest?
Szybko, proszę cię, proszę cię, Wiktor.
Moje piękne.
Y, tutaj, tu weźmiesz ten, y, szklankę zaraz, czy co? Nie, to, to. To, to weźmiesz na akcję, okej. I położysz to tu, dobra?
To czekaj.
I położysz tu, tu położysz. Dobra?
Dobra.
No. Uwaga i akcja.
Cięcie.
To warto wiedzieć. Nie powiesz, lepiej mieć więcej materiału niż... Okej, czyli może na początku cała ta kuchnia być, okej. Uwaga i akcja cała kuchnia taka krótka po prostu. Coś tam robisz.
Czekaj, czekaj.
Coś tam robisz. Ale to już skończyłeś dolewać chyba.
Nie.
Nie, to kładziesz mleko. O, takiego nie było scena. Takiej sceny. Uwaga, czy nalewałeś i kładziesz mleko. Uwaga, akcja. Cięcie. No i teraz jest mina taka.
W kadrze. O, czekaj.
Dobra, cicho.
Uwaga, wejdzie najpierw kadr, żebyś widział, jak to wchodzi.
Cicho. Cisza.
Więc ja nie będę widział, więc ja będę widział tylko ty.
Cisza!
Gotowi?
Dobra, czekaj.
Nie musi być cisza tu.
Dobra, niech będzie cisza. I jak będzie cisza, to będzie lepiej.
Ej, gdzie jest mój pilocik? Szukaj pilocika teraz.
A Bochen się zrobił głodny.
Na początku dialog taki.
Gdzie tak lepiej?
Ale żera, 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 proszę państwa.
O, popatrz, Bochen. Na początku taki dialog, że on tu wchodzi i widzi ciebie jedzącego, nie?
Mmm. A!